No witam. Będzie o kapsułach. Ja wiem, że miało nie być o takich prostych rzeczach. Ja wiem, że miało być o czymś ciekawszym. I będzie o czymś ciekawszym, bo się dzieje na przykład na tych Enemy Spotted. Dzieje się na innych naklejkach. Dzieje się na agentach i dzieje się na skinach i dzieje się tutaj. Jak wystarczy mi energii, to zrobię też o tych wszystkich innych rzeczach. Ale teraz będzie o kapsułach. Kapsułach z Kopenhagi. Mamy Kopenhagę, o której dużo osób zapomniało. Po prostu. Dużo osób z jakiegoś powodu się tym nie interesuje. Dużo osób po prostu odłożyło to na bok i uważa, że to jest od razu inwestycja typu dupa. Bo Paryż nie wyszedł. Chociaż też wydaje mi się, że dużą rolę też gra tutaj Paryż, który jest po prostu za 70 groszy, czy nawet już za 60, 65, co powoduje, że w sumie się nie opłaca tego otwierać. I ja chcę pokazać, że te kapsuły, czekajcie, te kapsuły, one już powoli, no zobaczcie, to jest 1,11, to jest 1,10 na tych się da kupić. To powinno być 1,30. Powinno być, w sensie tak było na Paryżu, tak było na wcześniejszych eventach. To już jest wyceniane strasznie tanio. To jest wyceniane Paryżem. A póki co osiąga takie kwoty, ponieważ dalej jest to trochę trzymane przez cenę, którą widzimy w sklepie, czyli złoty 5. A tak szczerze, to wydaje mi się, że to po prostu chce zlecieć na dół. Chce to, gdyby nie było czegoś takiego jak czynnik tej informacji, że koniec promocji, to te kapsuły by tak szczerze spadły jeszcze bardziej. Aczkolwiek tak, no właśnie, nie da się tak wyłączyć tego, więc mamy taką cenę, która jest według mnie jakoś tragicznie niska. I patrzcie, to jest kapsuła mój pretendent do wszystkiego najlepszego. I on ma jakąś strasznie niską cenę. Więc się zobacz, no w sensie w porównaniu do tego, zobaczcie, 1,46. Generalnie według mnie to się powinno zatrzymywać 1,30 w górę. To nie może być 1,25, to nie może być 1,23, 4, to nie może być tutaj 1,20 na wszystkich tych i nikt nie kupuje po 1,30. To tak nie może być. To się jest, więc może być. Ale ja chcę tylko zwrócić uwagę na to, że to jest jakiś żart. A za to tutaj, bo pokazywałem, że tu już jest jakieś turbotanio i dalej jest turbotanio, ale już w niektórych odbiło. W sensie chyba było na trzech kapsułach tak grubo poniżej złotówki. No teraz te dwie kapsuły już podbiły do tej złotóweczki, ale jedna jest nadal poniżej 90 groszy, jak widzicie. Chociaż wydaje mi się, że to jest tam parę sztuk po to 89, nie? O kurwa, nawet jednak nie. No ale zobaczcie, to jest od razu to. Więc To i tak jest niska cena. I tak jest niska cena, ale odbiło i o tyle dobrze. Chociaż wydaje mi się, że wskazuje to, nawet poczekajcie, nawet to, że nawet wydaje mi się, że te ilości, jakie są podane tutaj, one nie wskazują na podaż. Wydaje mi się, że w naszym przypadku to wskazuje na podaż. Jeżeli tu mamy taką cyferkę, to tego nie może być dużo na rynku po prostu. Tak jest moje zdanie. Na rynku, przepraszam. Takich nie może być tego dużo kupionego. A teraz przejdziemy do kolejnej rzeczy, jaką Kopenhaga nam serwuje i wydaje mi się, że to będzie coś w stylu, czy to nie jest opcja na... Czy to już trochę się nie przechyla w drugą stronę, ponieważ mamy odbitki. No w zasadzie wszystkim są odbitki z Kopenhagi i pokażę, tu jest dobry przykład. O, zobaczcie, nie? No nie, to jest ile? No prawie dwukrotność. No, w sensie nie sprzedasz tego 1000, ale no już na 3,6, no już nawet, zobaczcie, no już na tylu już się dało zarobić. To już w zasadzie na każdym z tym się dało zarobić, gdy to było tu. Ja mówiłem, że jak kupowałem po te chyba 3,60, to w ogóle coś tu się pojebało. Że tam 4, to nam nie, że to nie może, no to chyba dobranoc trzeba iść. Że to nie może być taka cena. Po czym się zjebało i wydaje mi się, że tu trzeba było dokupić, bo się w sumie tu jest tak, ale wydaje mi się, że to nie będzie szło niżej. To jestem zdania, że to po prostu dobije do 5 zł. Luźno. I wrócimy znowu na w chuj małą podaż, nikt się tym nie interesuje, nic się tu nie dzieje, tu ktoś czasami ktoś przyjdzie i kupi. I to by było tyle. Czyli tak podsumowując, Kopenhaga dalej jest śmieszna. Po prostu. No to jest śmieszne, to jest po prostu kurwa komedia. I co? Jak dla mnie, jak ktoś... No kurwa, tak szczerze powiem teraz, to nie jest porada inwestycyjna, ponieważ to może się wszystko rozjebać, plus nie mam żadnego wykształcenia w zasadzie. Ale to może się udać, po prostu. Kopenhaga może się udać. I to nawet to mamy Paryż, który jest tak tani, który teraz już w ogóle osiąga super niskie wartości, ale no coś w niej jest takiego, że nikt się tym nie interesuje, a takie przedmioty są zawsze najlepsze. Gdy ktoś się nie interesuje, gdy ktoś się boi, gdy ktoś uważa, że to jest tragiczna inwestycja, wtedy ty powinieneś przyjść i powiedzieć, kupuję wszystko. No. Bo wydaje mi się, że z takiej sytuacji łatwiej wejść na poziom, gdy ktoś się interesuje, niż z poziomu, że ktoś się interesuje, na wszyscy się interesują, wiecie o co chodzi, nie? W sensie z kompletnego dna łatwiej odbić troszkę, niż z jakiegoś normalnego poziomu odbić, żeby było wysoko. Nie? No, to z tym was zostawię i co? Do widzenia, dobranoc, nie? Was do spania.